Witajcie drodzy. Chciałabym poruszyć taki temat, który dosyć często się przewija w waszych listach i pytaniach, mianowicie ChAD i dzieci. Pytacie mnie, co właściwie myślę na temat wychowywania dzieci. Powiem wam tak, jak pewnie większość z was wie, nie jestem matką, więc nie będę udawała, że jestem w stanie udzielić wam jakichkolwiek rad na temat bycia matką i tego, jak tak naprawdę żyje się, mając dzieci z chadem, samemu będąc chadem, mając partnera z chadem i dzieci. Nie mam takich doświadczeń, nie mam zamiaru się tutaj wymądrzać. Natomiast to, co mogę zrobić, to podzielić się z wami moimi refleksjami wysnutymi na podstawie doświadczeń innych osób, które były tak miłe i podzieliły się ze mną swoimi doświadczeniami. Jeśli chodzi o przypadek dzieci u osób, które mają ChAD, to sprawa wygląda tak, że jeśli oczywiście te dzieci pojawiły się, zanim pojawiła się diagnoza, no to jest rzecz oczywista, tak? Mamy dziecko, jest, będzie, trzeba sobie jakoś poradzić. Pomimo górek, dołków, trzeba podejść do sprawy odpowiedzialnie i po prostu to próbować dźwignąć. Na pewno tutaj pomoc rodziny jest nie bez znaczenia, natomiast po prostu wyjścia nie mamy. Inną kwestią, na pewno wartą rozważenia, i sama ją rozważałam, jest kwestia, czy decydować się na dziecko, kiedy już wiemy, że ten ChAD jest u nas lub u partnera. Od czego bym zaczęła? Pierwszą dosyć istotną kwestią jest kwestia w ogóle zajścia w ciąży i ciąży. U bardzo wielu kobiet, ja na przykład tak mam, ze względu na depresję, na stany nerwicowe w depresji, jest dosyć wysoki poziom kortyzolu. A kortyzol w wielu wypadkach uniemożliwia w ogóle zajście w ciąży, więc o tym trzeba pamiętać. A jeśli chodzi o branie leków u panów, którzy leczą się na ChAD, lekarze nie do końca są w stanie stwierdzić, jakie właściwie skutki ma używanie tych leków. Natomiast część z nich twierdzi, że może mieć wpływ nie tylko na samą płodność i żywotność plemników, ale też w jakiś sposób na ich jakość. Nie jest to jednak do końca zbadane i potwierdzone. A jeśli chodzi natomiast o kobiety i ciążę, to wpływ leków jest jak najbardziej jasny i oczywisty. Przede wszystkim on jest. Absolutnie idealną i wymarzoną sytuacją, jeśli chodzi o posiadanie dzieci Zachodzenie w ciążę w chadzie byłoby odstawienie wszystkich leków na 3 miesiące przed planowaniem dziecka. A takich informacji przynajmniej udzielili mi lekarze. Byłoby to wszystko super pięknie, ładnie, gdyby nie fakt, że wiele kobiet po prostu nie może sobie na to pozwolić. Po odstawieniu leków bardzo wiele osób wpada w bardzo silne depresje, bardzo wysokie manie, albo po prostu zaczyna się samo okaleczać, ma myśli samobójcze. No jakby nie jest po prostu możliwe odstawienie wszelkich medykamentów. Ze względu na pogorszenie stanu zdrowia nie jest to zalecane. A wiem, że są lekarze, którzy twierdzą, że są takie leki i takie dawki, które można bezpiecznie przyjmować przez całą ciążę i nie ma to żadnego wpływu na rozwój płodu i dziecko rodzi się zdrowe. Ba, mało tego, znam osobiście dziewczyny, które przechodziły szczęśliwie ciążę i urodziły zdrowe dzieci, będąc na lekach. Nie będę Wam mówić, jakie to są leki, dlatego że dla każdego działa to indywidualnie, nie chciałabym nikomu niczego sugerować. Natomiast tak, udało im się, jest fajnie. Podobno zależy to od doboru odpowiednich leków, dawek, od wyboru odpowiedniego lekarza, zarówno ginekologa, jak i psychiatry, którzy nas wesprą w tym procesie. Myślę, że zależy to też od indywidualnych cech po prostu danej osoby, organizmu. To, czego jednak ja się dowiedziałam, wygląda tak, że w bardzo wielu wypadkach lekarze ostrzegają przed tym, że przyjmowanie leków w czasie ciąży może mieć po prostu tragiczne skutki dla rozwoju płodu, że pojawiają się straszne wady. Lekarze mi to wymieniali, ja powiem szczerze, że po prostu nie ogarnęłam tych nazw. W każdym razie możecie sobie doczytać. Głównie są to problemy z układem nerwowym i problem polega na tym, że są one stwierdzane na tyle późno, że nawet gdybyśmy chcieli prawilnie, zgodnie z literą prawa polskiego usunąć taką ciążę, ponieważ ona jest z góry skazana na niepowodzenie i zagraża życiu matki i dziecka, to już nie możemy tego zrobić, bo wykrywalne jest to po trzecim miesiącu. Także umarł w butach. I to, co nas wtedy w razie czego czeka, to oczekiwanie na urodzenie martwego dziecka albo po prostu żywego, które umrze nam niedługo po porodzie. Myślę, że jest to straszne. Oczywiście, jak już mówiłam, nie dzieje się tak zawsze. Ale takie prawdopodobieństwo istnieje. Jak w przypadku psychiatrów zawsze są zdania podzielone na dwoje, babka wróżyła. Kolejną rzeczą, która może sprawiać problem w przypadku chadu i dzieci, to jest u pań depresja poporodowa. Depresja poporodowa może się zdarzyć każdej kobiecie, ale kobiecie z chadem zdarza się bardzo, bardzo często. Większość pań, z którymi korespondowałam, miała taki problem. Nie były to depresje lekkie, miłe ani przyjemne. Trwały od kilku tygodni do kilku miesięcy. Związane były z odrzucaniem dziecka, odrzucaniem siebie, myślami samobójczymi, niemożnością karmienia piersią niechęcią do karmienia piersią, próbami brać leki, nie brać leków i generalnie różnymi innymi problemami. U tych dziewczyn na pewno bardzo pomógł fakt, że miał kto je wesprzeć tak na stałe, non-stop, póki się nie ogarnęły. Jeżeli macie rodzinę, która może Wam pomóc w taki sposób, po prostu, nie wiem, jest niepracująca albo może przynajmniej wziąć wolne na taki czas, to super. Jeżeli nie macie, nie mam bladego pojęcia, jak sobie poradzić w takiej sytuacji. Więc to jest na pewno kolejny ogromny problem. Co jeszcze? Dla wielu osób bardzo ważnym aspektem jest to, że jakby predyspozycje do chadu są dziedziczne. Czyli mamy naprawdę bardzo, bardzo duży procent szans, że nasze dziecko również będzie mieć chad, tak jak mamy my. No, wiele osób nie chce się na to zdecydować, bo mimo wszystko jest to duże obciążenie, sami mamy, to wiemy, jakie to jest fajne. Nie życzymy nikomu. Dla mnie jednak większym problemem jest problem jakby społeczny z tym związany, czyli problem wychowania tego dziecka. Dla mnie przynajmniej jest to największy problem, który należy brać pod uwagę, bo trzeba mieć świadomość tego, że kiedy przychodzi na świat dziecko w rodzinie, w której jedno z rodziców jest chadowcem, jest ogólnie chore psychicznie, natomiast drugi jest tak zwanym cichym pacjentem, czyli jakby jest swoiście współchorujące z ogromnymi predyspozycjami w kierunku depresji, bo przebywa non-stop z osobą chorą i niestabilną, to jest to od razu z biegu rodzina dysfunkcyjna. Nie mam tutaj na myśli tego, że w takiej rodzinie nie można się wychować, bo można, jest mnóstwo rodzin dysfunkcyjnych, które nie mają na pokładzie, że tak powiem, nikogo chorego psychicznie formalnie. Ale jest to bardzo duże obciążenie. Tutaj powiedzmy sobie szczerze, znam sporo dziewczyn, które do mnie pisały, że są szczęśliwymi matkami, mają nie tylko jedno, ale kilkoro dzieci, świetnie sobie radzą. Oczywiście mają górki, dołki, ale są stabilne na lekach, wszystko jest w miarę w porządku i jakby okej. I są szczęśliwe ze swojego macierzyństwa, mówią, że dzieci je motywują do tego, żeby żyć, żeby funkcjonować. Bardzo zazdroszczę. Jestem z Was dumna, dziewczyny, to super, że sobie radzicie. Ale jest też wiele kobiet, które mają szczęśliwe kariery zawodowe i całe życie pracują. Umówmy się jednak, że takich osób jest mniej. I tych, co pracują, i tych, co są bezproblemowymi mamami. Na ogół jednak kobiety borykają się. Dlaczego mówię o kobietach? To nie to, że panowie, ja was w jakiś sposób tutaj chcę dyskryminować. Po prostu jednak, zwłaszcza na wczesnym etapie wychowania dziecka, mama jakby jest przy nim częściej, więcej, jakby jest bardziej dociążona. Przynajmniej w większości wypadków, oddajmy sprawiedliwość, nie zawsze. Ale ponieważ sama jestem kobietą, pozwólcie, że jednak skupię się w tym przypadku na kobietach. Pojawia się tu problem depresji, czyli tego, że jakby trzeba wstać do tego dziecka, trzeba je ogarnąć. Z jednej strony podobno pomaga instynkt macierzyński. Podobno.
Wiem, że kobiety często mówią, jest mi bardzo, bardzo ciężko, ale wstaję, bo maleństwo mnie potrzebuje, wstaję, bo muszę. Super. Ale wiem też, że przychodzi taki moment, bo o tym też często piszecie, że nie możecie wstać. Że po prostu nasilenie tego wszystkiego jest takie duże, że pojawiają się myśli samobójcze, że pojawiają się próby samobójcze, bo po prostu nie dajecie rady. Że jest ten moment potem poczucia winy, a przez długi czas przynajmniej taka walka o każdy dzień, że próbujecie wstać, bo wiecie, że musicie, ale potem przy pewnych jakichś mniej istotnych rzeczach swoiście trochę zbywacie to dziecko, żeby sobie poszło, bo potrzebujecie chwili dla siebie. Z kolei w mańce pojawiają się problemy typu napady agresji, zamykanie dziecka w innym pokoju, bo po prostu nie chcemy mu zrobić krzywdy, potrząsanie dzieckiem, bicie dziecka, krzyczenie na dziecko, ewentualnie uciekanie. Niektóre panie, panowie również piją. Po prostu nie są w stanie wytrzymać presji. Umówmy się, to zostawia ślad w psychice dziecka i to bardzo mocny. Znam bardzo, bardzo wiele smutnych, przerażających, rozpaczliwych historii, a których nie będę Wam tutaj opowiadać, ponieważ są to po prostu bardzo prywatne zwierzenia osób, które do mnie pisały. Ale naprawdę naczytałam się tego sporo. Są to scenki mrożące krew w żyłach, zarówno o dorosłych dzieciach, które nienawidzą swoich rodziców. Pomimo, że jakby z perspektywy czasu rozumieją, że oni byli chorzy i że nie chcieli ich skrzywdzić, ale jednak jakieś wewnętrzne dziecko w nich cały czas cierpi i nie potrafi się z tym pogodzić. Są to historie partnerów, właśnie nastoletnich dzieci, samych chorych, którzy piszą, że są potworami, że skrzywdzili kogoś bliskiego właśnie w taki sposób. Historie zrozpaczonych dzieci, które widzą tnące się mamy, i historia jednej dziewczynki, która niesamowicie mnie jakoś tam poruszyła, gdzie ona, widząc tą matkę zabieraną do szpitala, stała z łzami w oczach i mówiła: mamusiu, ale już będę grzeczna, tylko mnie nie zostawiaj znowu. Więc sytuacje, w których jakby dzieci biorą to wszystko na siebie, nie do końca to rozumieją, a nawet jeśli rozumieją, to jest to dla nich tak naprawdę trudne. To nie to, że nie kochają swoich rodziców, bo jakby rodziców tak naprawdę w pewnym sensie kocha się zawsze. Ale mają, kurde, dziury w psychice. I nie wiem, czy jesteśmy w stanie coś na to poradzić. Pewnie, że wychowanie dziecka nigdy nie jest łatwe i że w każdej rodzinie i każdy rodzic popełnia błędy. I że te błędy potem odbijają się na naszych dzieciach. To prawda, tylko że kurde, no my nie jesteśmy tacy jak wszyscy. Mamy to wszystko bardziej. Więc mam podejrzenie, że jakby te dziury możemy robić bardziej. I dużo dziewczyn mówi, ale moje dzieci są ze mną szczęśliwe. No są, są, ja nie twierdzę, na pewno są, tylko Tylko nie wiem, czy za 20 czy 30 lat nie będą chodzić do psychologa i zastanawiać się, co było z nimi nie tak, bo czasem to nawet w podświadomości gdzieś siedzi. Powiem wam szczerze, po prostu nie wiem. Myślę, że kwestia, czy posiadać dziecko, czy nie, to jest sprawa bardzo indywidualna i zależy od tego, jak wy to czujecie, na ile jesteście na to gotowi, na ile też jesteście stabilni, bo każdy z was przechodzi chorobę inaczej. Są osoby, które jakby w tym chadzie są bardziej stabilne niż inne i lepiej ogarniają. Jeżeli czujecie wewnętrznie, że potraficie, że dacie radę, no to jakby idźcie z tym, ja trzymam za was kciuki. Ja natomiast doszłam do wniosku, że z mojej strony byłoby nieodpowiedzialne zdecydować się świadomie na dziecko, bo nie chcę powołać do istnienia jakiejś istoty biednej, która będzie skazana na bycie ze mną tak na co dzień. Uważam, że każdy człowiek zasługuje na to, żeby przyszedł na świat i był kochany, żeby móc dać mu szczęśliwy, spokojny, dający bezpieczeństwo dom, porządny tak zwany. Ja takiego nie jestem w stanie dać nikomu, więc jakby w moim przypadku jest to decyzja na nie. Natomiast jeśli wasza jest inna, to mówię, na pewno trzymam za was kciuki. Mam nadzieję, że te decyzje są dobre, świadome, że posłużą wam i waszym dzieciom. No i oczywiście dzielcie się swoimi doświadczeniami. Piszcie do mnie. Trzymajcie się, kochani. Pa, pa.